Buongiorno, drodzy Państwo. Przyszła zima, słuchajcie. Co prawda zdążyła też już sobie pójść, ale jeszcze niedawno, kiedy przygotowywałam ten odcinek, to była. I trzeba przyznać, że w tym roku pierwsza połowa grudnia upłynęła w Krakowie pod znakiem pięknej, białej, puchato-śnieżnej zimy jak ze znakomitych lat 2000. I powiem Wam, że w ogóle się tego nie spodziewałam, bo kiedy już wszystkie liście spadły z drzew i gniły sobie w najlepsze w warstwie jesiennego błotka na trawnikach, a bure dni, które ledwo można w ogóle nazwać dniami, bo były tak ciemne, że i tak trzeba było do pracy zapalać sobie lampę. No więc kiedy te dni zaczęły się kończyć o godzinie 15, to byłam już w sumie pogodzona z tym, że sytuacja życiowo-meteorologiczna nie poprawi się pewnie aż do stycznia. O ile w ogóle kiedykolwiek. I chyba nikt się nie spodziewał tego, co potem nastąpiło, bo w zeszłym roku zima była jakimś nieśmiesznym żartem w ogóle. No więc jeszcze miesiąc temu wszyscy chodzili po tym październikowym świecie tacy niezadowoleni i gburni i tylko przy kawie w biurze albo na przerwie w szkole narzekali na tę paskudną aurę i spoglądali co jakiś czas spod łba na tłukący o parapety deszcz. Aż tu nagle przyszedł grudzień, a z nim tona śniegu, która puchatymi płatkami przykryła miłosiernie ten brzydki świat i odmieniła go nie do poznania. A w tamtym momencie ja oraz prawdopodobnie jakieś 80% populacji kompletnie zdziecinniałam. Bo są takie rzeczy w świecie, które sprawiają, że człowiek zastyga na moment, opuszcza lekko brodę do szyi i pojawia mu się na ustach uśmieszek. Nie to, że szeroki uśmiech rubasznej wesołości, tylko drobny uśmieszek. Taki trochę, że niby nic, a trochę taki, że no to moja tajemnica, dlaczego i do czego się uśmiecham i nikomu nic nie powiem. A diagnoza takiego przypadku zwykle jest jedna. Człowiek po prostu na chwilę zdziecinniał. I jako że jestem samozwańczą największą orędowniczką ćwiczenia swojej dziecinności w tej części Europy, to chciałabym Was dzisiaj zaprosić na ekstremalnie przyjemną podróż po najmilszych i najcudniejszych rzeczach, które sprawiają, że człowiek znowu czuje się jak wtedy, kiedy miał kilka lat i otulony przez rodziców w kocyk słuchał z oczami świecącymi jak pięciozłotówki opowieści o Mikołaju i wyobrażał go sobie, jak leci po niebie na tych saniach zaprzężonych w długonogie renifery i rozwozi po domach prezenty. A więc tak jak mówiłam, wszystko zaczęło się od tego, że spadł śnieg. A świat pokryty świeżym śniegiem ma, słuchajcie, w sobie coś takiego, że wyzwala w ludziach jakąś taką pierwotną wesołość. Zresztą nie tylko w ludziach, bo pamiętam, że zawsze, kiedy spadł pierwszy śnieg w roku i wypuszczałam nasze trzy psy do ogrodu, to dwa z nich dostawały takiej głupawki, że zaczynały biegać od płotu do płotu jak opętane i mało zębów na zakrętach nie pogubiły.
No a trzeci natomiast stał tylko na brzegu tarasu, odrobinkę zażenowany i patrzył na tamte dwa błazny, co one odstawiają. I ja zupełnie identyfikuję się z tymi dwoma wariatami, bo kiedy świat robi się biały od śniegu, to po prostu czuję, jak mi endorfiny w mózgu eksplodują i dostaję natychmiastowego zespołu niespokojnych nóg i mam ochotę wyjść na zewnątrz i zrobić wszystko. I bałwana ulepić, i walnąć się na ziemię i strzelić aniołka, i zrobić bitwę na śnieżki, i wystawić język i łapać na niego płatki śniegu, i zjechać se z najbliższej górki na takim dziadowskim plastikowym jabłuszku i w ogóle no wszystko. I niby mam te 27 lat, ale słuchajcie, skoro nadal nie przeszła mi ta dziecinność, to myślę, że dopóki mnie nie zacznie od wszystkiego strzelać nagle w krzyżu, to mi się to tak prędko nie zmieni, no. I uważam, że w ogóle jest to jakiś niesamowity fenomen, że śnieg działa w taki sposób na ludzi. I nie wszystkich oczywiście, ale na tych, którzy mają w sobie coś z wrażliwca. Bo niektórzy, jasne, będą stali jak ten mój najspokojniejszy pies i patrzyli na całą resztę z powątpiewaniem zmieszanym z litością. Jasne, ale co my się nacieszymy śniegiem, to nasze. I powiem wam, że dotarłam nawet do badań przeprowadzonych przez jakieś mądre głowy, które ten fenomen zbadały, zmierzyły, obejrzały pod mikroskopem i zgodnie oświadczyły, że jest to zupełnie normalne, że ludzie lubią śnieg, chociażby z tego powodu, że dzięki niemu jest w świecie ciszej. Bo ponoć kształt płatków śniegu sprawia, że świeży śnieg pochłania dźwięki. I w sumie to nic dziwnego, bo tak mają w zwyczaju wszystkie puchate rzeczy. I jak się zastanowić, to jest w tym coś jeszcze. Bo mam kilka takich punktowych wspomnień z dzieciństwa, kiedy padał gruby śnieg. Jak wracałam ze szkoły do domu, albo jak mnie mama ciągnęła na sankach, kiedy szła na pocztę, albo kiedy gdzieś na jakiejś dalekiej wsi <laughs> zapomnianej przez ludzi siedziałam sobie po zmroku pośrodku białego ogrodu, całego zasypanego grubą warstwą śniegu i patrzyłam na spadające płatki na tle latarni ulicznej, a wrażenie tej niesamowitości potęgowała jeszcze właśnie wszechogarniająca i wręcz taka onieśmielająca cisza, która jest też zupełnie inna od wszystkich pozostałych cisz i całkowicie nieporównywalna do tej, której doświadcza się na przykład latem, bo de facto w lesie nigdy latem nie jest cicho, bo ptaki nigdy nie przestają kłapać dziobami, nawet w nocy. I myślę, że śnieg jest taką top 1 rzeczą, która sprawia, że ludzie dziecinnieją i że jest im wesoło i zwyczajnie miło. Tak bez żadnego twardego i logicznego powodu. Nawet jeżeli świeży śnieg oznacza, że trzeba będzie przez 2 godziny machać łopatą, żeby odgarnąć podjazd. Oj no, trudno, no. Ale idę o zakład, że każdemu szuflującemu smerfowi marudzie przynajmniej raz przejdzie przez myśl, że z tej tam hałdy śniegu to by można było fajne iglo zrobić w sumie.
Ale poza śniegiem są też inne rzeczy, które budzą w ludziach i ludzkich serduszkach wesołość niezależnie od wieku. Takie, dzięki którym nasz mózg zaczyna sięgać do najciemniejszych, najbardziej zapomnianych miejsc i strząsa kurz z pudeł podpisanych wyobraźnia, a na światło dzienne wychodzą nasze stare, od lat nieużywane łańcuchy neuronowe, które służyły nam za dzieciaka, kiedy jeszcze nie znaliśmy świata i większość rzeczy, o których ktoś mówił, trzeba było po prostu sobie jakoś wyobrażać. I wtedy człowiek miał głowę elastyczną jak guma balonowa, która cały czas sama z siebie kreowała jakieś wyobrażenia i scenariusze. A rzeczami, które są punktem zapalnym dla wyobraźni, są między innymi bombki choinkowe. I choinka była dla mnie jedną z najbardziej magicznych rzeczy w dzieciństwie. Przede wszystkim dlatego, że była wyjątkowa i normalnie na co dzień to jej nie było, a pojawiała się tylko w tym jednym momencie w roku i w dodatku tylko na jakiś czas. Więc zawsze była bardzo wyczekiwana i taka drogocenna, bo kiedy już stanęła w pokoju, to była absolutnie zachwycająca. Słowo harcerza, przystrojenie choinki kolorowymi bombkami o różnych kształtach to jeden z najlepszych prezentów, jakie można zrobić dla dziecka. I wszystkie te srebrno-niebieskie choinki, które mają zwykłe, okrągłe bombki i z założenia mają być eleganckie, to do galerii handlowych z tym szkardziejstwem nieboskim, a nie do domu z bąbelkiem. Litości. Pamiętam przecież, jak moja wyobraźnia rozłaziła się na wszystkie strony, kiedy widziałam bombki w kształcie aniołków, które były takimi, wiecie, pulchnymi cherubinkami z puchatym kołnierzem zrobionym z brokatu. Albo bombki muchomorki. Albo takie robione z orzechów pomalowanych na złoto i papieru, który był wycinany w różne zwierzątka i tam dookoła tego orzecha montowany. Ale najlepsze ze wszystkich, najprzepiękniejsze, które budziły w moim dziecięcym serduszku największy zachwyt, co zresztą skutkowało tym, że najwięcej z nich zostało w tragiczny sposób stłuczonych, to były bombki w kształcie domków. I każdy domek miał inny kolor. Każdy miał okienka, ośnieżony dach i komin. I w każdym z nich miałam ochotę zamieszkać. I pamiętam, że zimą godzinami siedziałam pod choinką i oglądałam te ferie barw i kształtów i z każdej strony po prostu obchodziłam choinkę, a w głowie wymyślały mi się najróżniejsze bajki i historie. I ja wiem, że kiedy jest się już dorosłym, to ma się trochę ograniczoną wyobraźnię i już nie tak łatwo opowiedzieć sobie samemu bajkę jedynie patrząc na kolorowe bombki.
Ale mimo wszystko nadal coś ludzi ciągnie do tych kolorów i do strojenia choinki. I powiem Wam, że ostatnio po raz kolejny odkryłam, że świat jest niesamowity i jednak ludzie czasem naprawdę potrafią wymyślić coś fajnego. Bo trafiłam mianowicie do miejsca, w którym można było znaleźć bombki o setkach różnych kształtów. Bombka astronauta? Nie ma sprawy. Czerwony T-Rex z krótkimi rączkami? Nic prostszego, kochani. Jak tylko ktoś ma taką fantazję, to może mieć całą choinkę przystrojoną kawiarkami, konewkami albo takimi małymi jachcikami. Absolutne szaleństwo. I myślę, że to są bombki dla dużych ludzi. Bo jak dacie dziecku bombkę w kształcie grzybka, to to dziecko bez mrugnięcia okiem w ogóle wymyśli wam 100 różnych historyjek z tym grzybkiem. A żeby dorosły też miał jakiś fan z tych świąt, to proszę bardzo, oto bombka w kształcie pterodaktyla. To jest dopiero magia świąt, słuchajcie. Jak tak sobie w ogóle myślę i patrzę na moje notatki, które zrobiłam do tego odcinka, to powiem Wam, że mam teorię. Taką mianowicie, że dziecinnienie jest zjawiskiem występującym głównie zimą. I to chyba przez to, że aura mocno sprzyja takiemu dziecinnieniu. Bo z jednej strony świat staje się trochę bardziej dziki i nieprzyjazny. W lesie zimno, śniegu po kolana, sowy w ogóle pohukują gdzieś w drzewach. A z drugiej strony te kolorowe światełka i wszystkie ciepłe skarpety i miękkie swetry, które stwarzają wyjątkowo komfortowe warunki dla wyobraźni. I jak się z tego ciemnego, nieprzyjemnego świata wejdzie do cieplutkiego domu, gdzie w kominku strzelają wesołe płomyki, opatuli się człowiek w kocyk i napije herbaty z cytrynką, to znowu jest pięknie i dobrze. I co prawda pewnie tę herbatę robimy sobie sami i w kocyk też nie opatulają nas już niestety rodzice, tylko się na tej kanapie kokosimy sami i odstawiamy jakieś cyrki w ogóle z zarzucaniem nogami, żeby się z każdej strony owinąć. Ale wrażenie błogiego ciepełka skontrastowanego z mrozem i ciemnością za oknem to jest to, co sprawia, że nawet my, dorośli, możemy się poczuć znowu jak pączek w maśle. A teraz chciałabym opowiedzieć o książkach, które do tej herbatki i kocyka w ciemną noc zimową pasują jak pomarańcze do grzanego wina albo jak powidła do piernika. Innymi słowy, po prostu rewelacyjnie. I jestem przekonana, że każdy ma takie swoje książki, które czytał za dzieciaka i po które czasem sięga do dziś i pamięta nadal te przeżycia, które towarzyszyły mu przy pierwszej lekturze. Dla mnie na przykład takimi książkami są te napisane przez Astrid Lindgren.
Tylko proszę, jeżeli ktoś przeczytał jedynie jej Dzieci z Bullerbyn, no to nie bądźcie zbyt porywczy w swoich osądach i zachęcam uprzednio do przeczytania jeszcze jakichś z jej pozycji, no bo naprawdę warto, no. Fajną była pisarką i naprawdę ma super książki dla dzieciaków, ja przynajmniej tak to pamiętam. No ale w ogóle jak chodzi o czytanie książek z dzieciństwa, to nie jest tak, że ja sobie sięgam po tych Braci Lwie Serce czy innego Mio mój Mio tak o. I czytam i odkładam na półkę, a potem żyję sobie dalej jak gdyby nigdy nic. No nie, kochani. To jest cały rytuał, słuchajcie. Przede wszystkim nie należy robić tego zbyt często, a jedynie raz na kilka lat. Następnie trzeba zaopatrzyć się w ciepłe skarpety, miękki fotel i wolny kawałek dnia. Idealnie na przykład w pierwszym albo drugim dniu świąt. Potem ma się zwykle do wyboru dwie techniki. Albo podchodzicie na pewniaka bezpośrednio do półki, bierzecie książkę i zaczynacie czytać, albo jeszcze trochę człowiek sobie tak poflirtuje z tą literaturą, przyczai się, że niby jeszcze niezdecydowany, a potem otwiera od niechcenia książkę gdzieś w środku, że niby tylko jeden fragment sobie przeczyta jakiś tam. Aż w końcu zupełnie niespodziewanie okazuje się, że macie głowę totalnie zakręconą wokół akcji tej książki i latacie jeszcze w tym baśniowym świecie. A potem jak zgłodniejecie, to nawet ten wczorajszy barszcz z uszkami jecie nad książką i tyle, jest fajnie. Bardzo piękne to jest. A inne książki, które wymieniali moi znajomkowie i które również fundują człowiekowi ekspres do dzieciństwa, to na przykład cała seria Harry'ego Pottera i wszystkie te latania na miotle i kremowe piwo w zaczarowanej wiosce, albo książki Makuszyńskiego, które działają na dorosłe serce jak plasterek miodu. I w szanowanym towarzystwie wybitnych książek jest także Tomek w krainie kangurów oraz wszelkie książki Curwooda albo Jacka Londona, jak Biały Kieł, bo akcja dzieje się w tej kanadyjskiej zimnej dziczy i też jest to bardzo klimatyczne. I nawet słuchajcie, Muminki, bo przecież jest takie opowiadanie, w którym Muminek budzi się ze snu zimowego, patrzy na ten zimowy świat, chodzi, dziwi się wszystkiemu i nawet bukę spotyka. Natomiast drugą potężną frakcją zaraz obok książek są filmy. Bo ja co prawda zawsze byłam małą staruszką i w ferie świąteczne głównie jednak czytałam książki, ale jestem w pełni świadoma tego, jak poważny i szlachetny jest rytuał oglądania filmów. I to